Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na przegląd do sklepu Sinsay. Tutaj najpierw zaczniemy od manekinów. No jak widzimy, stonowana kolorystyka, jeżeli chodzi o te wszystkie ciuchy. Tutaj jeszcze mamy cenę za spodnie czterdzieści złotych. Spodnie, chociaż dla mnie to bardziej jak leginsy. I kolejne manekiny. Tutaj też sądzę, że taka bardziej stonowana kolorystyka. I przeszłam się dzisiaj na buty. Tego typu trzewiki w jasnym kolorze za prawie sto dziesięć złotych. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o wykonanie tych butów, to uważam, że niektóre wyglądają o wiele lepiej, jak na przykład te ze sklepu C C C. I w sumie też jeżeli chodzi o ceny, to mam wrażenie, że są bardzo podobne. Jeżeli chodzi o te, które teraz tutaj pokazuję, to nie znalazłam ich ceny. I kolejny kolor taki kamelowy, te kosztują również prawie sto dziesięć złotych. Oczywiście żadne z tych butów nie były ocieplane. I jeszcze kolejne, które wpadły mi w oko. Tutaj już kolorystyka, jak widzicie, czarno-biała, że tak powiem. Te uważam, że są całkiem interesujące, wykonane z materiału, kosztują prawie sto złotych, ale tak jak powiedziałam, naprawdę sposób wykonania ich jest zadziwiająco bardzo ładny. Tutaj kolejne takie sztyblety ze skarpetą, kolorek jasny, śmietankowy, również za sto złotych. I te buty tutaj jeszcze na dole występują oczywiście w kolorze czarnym. Teraz już zjeżdżamy na dół, na dział dla kobiet. I tutaj sprawdzimy, co nowego uda mi się znaleźć. Na dzień dobry sweterek za pięćdziesiąt złotych, sweterek z golfem, kolor taki jasny, obniżona linia ramion. Jeżeli chodzi o składy, to może nie będę się wypowiadała, no bo jak wiemy, w większości przeważa akryl. Tutaj kolejne ciuchy na manekinach i na wprost z tego manekina mamy taki kożuszek, kolor ciemnobrązowy, dłuższy kożuszek, oversize'owy, cena to prawie sto sześćdziesiąt złotych. Całkiem lekki, czym mnie akurat tutaj zaskoczył. Jeżeli chodzi o jego wykonanie na żywo, to muszę Wam powiedzieć, że czuć, tak, czuć taką sztuczność. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, ale mm, no to nie jest zbyt fajne. Tutaj też od razu dotykam te swetry, jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenie i nie było zbyt przyjemne. Kolejny produkt, spódnica z eko skóry. Bardzo cienki materiał. Z tyłu mamy taką gumkę i zaraz Wam tutaj pokażę cenę za tą spódnicę.
I mamy sześćdziesiąt złotych. Spódnica w kształcie litery A. Był tylko jeden kolorek, właśnie taki czarny. Następnie kolejny kożuszek, krótszy. Krój taki bardziej jakby pudełkowy. I zaraz go ściągnę, bo akurat ten kożuch wisiał na naprawdę wysokim wieszaku. I jeżeli chodzi o jego cenę, sto czterdzieści złotych. Ten kożuszek już muszę powiedzieć, że bardziej takie przyjemne wrażenie sprawia, jak się go dotyka. No i tutaj taka wersja z rozpiętymi guzikami. Kożuszek uważam, że całkiem ok, fajnie wygląda. Kolejne produkty. Z nowości w oko wpadły mi te spodnie, takie niby dresowe. Cena pięćdziesiąt złotych, czyli taka standardowa cena jak na ten sklep, jeżeli chodzi właśnie o cenę spodni. Kolejny kożuch, który już wcześniej pokazywałam we wcześniejszym przeglądzie, ale tutaj Wam przypomnę cenę sto czterdzieści złotych. Sweterek w kolorze różowym. Oczywiście też jest to akryl, ale taki akryl bardziej przyjemny. Sweterek kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tak jak już wspomniałam, większość tych swetrów jest wykonana z tworzywa sztucznego i naprawdę niektóre, jak on dotykałam, to aż tak um, szeleściało, było takie bardzo nieprzyjemne w dotyku. To mnie akurat e, lekko zdziwiło. Tutaj w oko wpadł mi ten mały plecaczek. Mm, oczywiście to też jest ekoskóra, taka lśniąca, błyszcząca bardzo. A zaraz też Wam pokażę cenę za ten plecak. Ile my tutaj będziemy mieli? sześćdziesiąt złotych. I poniżej, pod tym plecaczkiem mamy buty na obcasie, również wykonane z materiału. I te buty kosztują sto złotych. Muszę Wam powiedzieć, że na żywo wyglądają o wiele lepiej. Też uważam, że no całkiem, całkiem ciekawe są te buty. I przejdziemy sobie dalej. Tu mamy swetry. Większość swetrów już wcześniej pokazywałam, tak więc nie skupiamy się raczej na tych swetrach. Oczywiście możemy kupić też coś takiego lżejszego. Bluzeczka bawełniana za trzydzieści złotych. Taka krótsza bluzeczka. Pod spodem mamy bluzkę na dłuższy rękaw, bawełnianą w prążek. Teraz zaraz tutaj Wam pokażę cenę za tą bluzkę, trzydzieści sześć złotych. Innych kolorów niestety nie było. I tutaj od razu z daleka zauważyłam ten czerwony kolor, bo naprawdę rzuca się w oczy pośród tych wszystkich szarości. Jest to taki sweterek zapinany na złote guziki. On kosztuje prawie pięćdziesiąt złotych, grubszy materiał. Też uważam, że wygląda o wiele lepiej na żywo, aniżeli tutaj na tym nagraniu. Jeżeli chodzi o materiał, oczywiście też jest to sztuczny materiał, akryl. Akurat nie znalazłam niczego, co by miało domieszkę wełny, a szkoda, muszę przyznać.
Sweterek, tak jak powiedziałam, uważam, że jest bardzo ładny. Obok mam wiskozową sukienkę. Ona kosztuje siedemdziesiąt złotych. Wiskoza oczywiście na plus. Też uważam, że całkiem fajna jest ta sukienka. I co my tutaj jeszcze mamy z tej strony? Powyżej taki żakiecik w kratę. On kosztuje osiemdziesiąt złotych. Tutaj też mamy oczywiście poliester. Żakiecik taki dłuższy za tyłek. Obok wiszący też taki jakby żakiecik. Również wykonany z poliestru, ale materiał bardzo fajny, grubszy. I też tutaj zaraz Wam go ściągnę i pokażę, jak on się prezentuje w całości. Krój taki pudełkowy, czyli krótki, szeroki. I jeżeli chodzi o cenę, to tutaj mamy osiemdziesiąt złotych bez jednego grosza. Na żywo też wygląda o wiele lepiej, aniżeli tutaj na tym nagraniu. I teraz pozostałe produkty, czyli sukienki. Sukienki mnie bardzo zaskoczyły, jeżeli chodzi o wykonanie, jakość. Ta jeszcze ujdzie. Sukienka dzianinowa za czterdzieści złotych w kolorze szarym, dość krótka, też taki krój oversize'owy. Poza tym jest mnóstwo sukienek z poliestru i to takiego, mm, bym powiedziała, najgorszej jakości. To aż tak, mm, jakbym to powiedziała, skrzeczy, strzeszczy w rękach, jak się to dotyka. Kolejna sukienka, również ona jest poliestrowa, niestety. Jestem lekko zaskoczona tą jakością, bo latem było mnóstwo wiskozy, poliester był rzadkością, a teraz jest mnóstwo poliestru. Ta też jest taka poliestrowa. Szczerze mówiąc, nie chciałam Wam nagrywać tych sukienek, ale pokazuję, żebyście mniej więcej zobaczyli, co jest dostępnego. Jak widzicie, cena czterdzieści złotych. Tutaj kolejna, to już jest prążek, rozszerzone takie rękawy, sukienka również taka krótsza. I jeżeli chodzi o jej cenę, to jest ta, ta sama cena, czyli te czterdzieści złotych. To już zamiast tego poliestru bym sobie wybrała tą sukienkę, bo uważam, że byłaby przyjemniejsza w noszeniu. Tutaj w kolorze czarnym. W ten sposób się prezentuje. Taka bardziej obcisła, na dole ma rozcięcie z lewej strony i ona podobnie kosztuje czterdzieści złotych. I obok tutaj na górze w kolorze takim oliwkowym mamy ten żakiecik, który wcześniej pokazywałam. I jeżeli chodzi o jego cenę, również jest to ta sama cena, czyli te osiemdziesiąt złotych.
Kolejne sweterki. Tutaj, tak jak powiedziałam, nic ciekawego, szczerze mówiąc. Ym, jeden z tych tutaj wiszących moją uwagę przykuł ten, z takim jakby półgolfem, stójką w kolorze szarym. Oczywiście jest to akryl, ale taki przyjemniejszy w dotyku. Kosztuje sześćdziesiąt złotych. Poza tym nic specjalnego, jeżeli chodzi o swetry. Tu już mamy dodatki. Dodatki muszę powiedzieć, że na duży plus. Zaczynając od góry mamy czapkę. Oczywiście czapka jest wykonana z poliestru, bardzo mięsisty, gruby materiał, kolor taki e, ciemnej czekolady, cena dwadzieścia złotych. Pod spodem szaliczek, również wykonany z akrylu, ale bardzo przyjemny, miły w dotyku. Jego cena trzydzieści sześć złotych. Jeszcze tu Wam tak z bliska pokażę, jak on się prezentuje. Też ładnie wykończony, całkiem szeroki. Niżej mamy małą torebkę za czterdzieści złotych. Torebka oczywiście z długim paskiem, imitacja krokodyla skóry. Tutaj kolejny szaliczek z taką literką Y wyszywaną. I jeżeli chodzi o jego cenę, to mamy tutaj dwadzieścia sześć złotych. Również jest on bardzo przyjemny w dotyku. Oczywiście materiał to akryl standardowo. Kolejna alejka, tutaj królują centki, czyli hit tego sezonu jesiennego. Zwykłe leginsy bawełniane za trzydzieści złotych. One są w rzeczywistości tak jakby wypłowiałe, ten kolor nie jest taki intensywny. Poniżej dzianinowa taka bluzeczka za pięćdziesiąt złotych. Ta cena mnie troszeczkę zaskoczyła. To oczywiście tutaj mamy sztuczny materiał, jakieś ozdobne takie wstążeczki, ale poza tym, czy ta bluzka jest warta pięćdziesiąt złotych, no to nie do końca jestem przekonana. Tutaj kolejna zwykła taka bluzeczka, bawełniana oczywiście. Zaraz tutaj Wam pokażę cenę za tą bluzkę, dwadzieścia sześć złotych. Tu już taki sweter, też cały w centki, oversize'owy, bardzo gruby materiał. Jest lekko taki szorstki, ale mimo wszystko całkiem fajny. Cena sześćdziesiąt złotych. Jeszcze tu Wam pokażę, jak on się jest zakończony. Spójrzcie, takim jakby jednym odcięciem. No i torba zwykła materiałowa. Mnie ona się podobała, taka większa na suwak, kosztuje trzydzieści złotych, tak więc uważam, że całkiem spoko cena jak za tego typu produkt. Tutaj spódnica poliestrowa, również wzór w centki. Pod spodem oczywiście ma ona podszewkę. Jeżeli chodzi o tą spódnicę, zaraz Wam tutaj pokażę cenę.
Ona kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jeżeli miałabym nosić poliester, to już spódnicę niż sukienkę. No ale oczywiście mamy też sukienkę z tego samego materiału i sukienka kosztuje siedemdziesiąt złotych. Tutaj taki zwykły beret za dwadzieścia sześć złotych w kolorze kamelowym, taki beżyk ciemniejszy. I jeszcze tutaj kolejny produkt w centki, mała torebka. Ona naprawdę fajnie wygląda na żywo. Torebka oczywiście ma dłuższy pasek wewnątrz, kosztuje prawie czterdzieści złotych i tak jak powiedziałam, jest naprawdę super wykonana. Kolejne dodatki. Zaczynając od góry, kapelusz. On już jest po cenie wyprzedażowej, kosztuje dwadzieścia złotych. Poniżej mamy jasną czapeczkę. Ona kosztuje też dwadzieścia złotych. To jest ta sama czapka, co ta wcześniejsza w kolorze ciemnej czekolady. Torebka. Ta torebka kosztuje sześćdziesiąt złotych i też uważam, że na żywo wygląda o wiele lepiej, aniżeli tutaj na tym nagraniu. Też ma wewnątrz dłuższy pasek i jeszcze poniżej mamy szaliki, szaliki akrylowe. Zaraz tutaj znajdę cenę, bo te ceny akurat były tak pochowane w tych szalikach wewnątrz. I za ten szalik zapłacimy, zaraz Wam tutaj powiem, dwadzieścia sześć złotych. I to jeszcze nie koniec. Przejdziemy tutaj dalej, bo tutaj jeszcze wcześniej właśnie widziałam rękawiczki, takie jednopalcowe z futerkiem. Tylko jeden kolor beżowy za dwadzieścia sześć złotych. Tutaj też mamy tylko i wyłącznie jeden rozmiar, ale też uważam, że fajnie wyglądają na żywo. W ten sposób się prezentują. Tutaj już je odwieszam. Z przodu jeszcze taki napis, taka naszywka. Teraz je odwieszę i obok tych rękawiczek są, jest czapka z pomponem. Jeżeli chodzi o tą czapkę, ona już tak ma cieńszy ten materiał. Czapka kosztuje dwadzieścia sześć złotych. I tak ona się prezentuje. Tutaj mamy jakieś kożuszki, które ostatnio pokazywałam. I jeszcze na wprost mamy sweter. Sweter z takim półgolfem i suwakiem. Bardzo przyjemny w dotyku. Oczywiście tutaj też mamy akryl. Zaraz go odwieszę i Wam pokażę jego cenę. Jeszcze ujęcie z bliska. No i teraz zaraz tutaj znajdę tą cenówkę. Jeszcze sekundeczkę. I już mam tutaj cenę za ten sweter osiemdziesiąt złotych. I oprócz tego koloru tutaj jeszcze mamy w kolorze czarnym z białymi paskami. I nie wiem w sumie, który bardziej mi się podobał, czy ten czarny, czy ten jaśniejszy. Ale tak jak powiedziałam, one są akurat ok, według mnie przyjemne w dotyku, mimo iż są wykonane z poliestru.
I co my tutaj jeszcze mamy z tej strony? Małe takie torebeczki, kolor bardzo ciemna czekolada, a one kosztują trzydzieści złotych, choć jak sprawdzam przez internet kosztują dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tak więc w sklepie troszeczkę drożej. I ta torebka ma tutaj wewnątrz długi pasek i też uwierzcie mi, że na żywo wygląda o wiele lepiej, aniżeli tutaj na tym nagraniu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd z tego sklepu. Oczywiście wszystkim dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!